Dzień dobry, siemano, ja jestem Sajmoo. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, em, jeden rok już ma ten kanał. Jeden rok. dwudziestego trzeciego lipca yy, powstał ten kanał, tak? I teraz rocznicę też ma. Ja to nagrywam akurat yy, dwudziestego tam yy, normalnie siódmego, tak? Yy, czapka fajna, Adidasa. Jeśli byliście na relacji na I G, to wiecie dokładnie um, o co chodzi. Yy, tak, tam jest wioska, na to nie zwracajcie uwagi. No, dlatego zapraszam was na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie. No i jeszcze zróbcie to, co jest na ekranie. Będę wam... Co to? Uuu, ale się przestraszyłem, gościu! No dobra, no ale no słuchajcie, chciałbym wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za ten wspólny rok, rok yy, pandemii, który też mnie dotknął, tak? No, tak, yy, takie tam, no. Jeden rok to wygląda, te, ten napis wygląda jak krok, ale już trudno, nie zwracajcie uwagi. Jak było na pierwszym filmie na tym kanale, było Q and A, dlatego tutaj również jest Q and A, dlatego uwaga. Zaczynamy od pierwszej skrzyneczki tutaj, proszę bardzo. Czy według Ciebie możliwe jest wbicie progu dwustu subskrypcji do końca wakacji? Ale tak, dobra. Tutaj już tak totalnie szczerze. Wydaje mi się, że nie. Nie, bo tak... Tak jakoś te subskrypcje spadły i w ogóle. Następne pytanie. Jaką ilość wyświetleń obstawiasz na koniec wakacji? O kurde. Obecnie mamy tyle wyświetleń, ile jest pokazane na ekranie. Czemu ja siedzę tak nisko? Halo, może ja trochę kamerkę bym obniżył. O. Tyle jest wyświetleń, ile jest właśnie pokazane na ekranie, dlatego ja obstawiam jakieś tam sześć tysięcy może? Dobra. I ile jest warte twoje stanowisko? Czekajcie. Obliczyłem już. Moje stanowisko jest warte jedenaście i pół tysiąca. Więc chyba spoczko. Lecimy dalej. Czy zarobiłeś coś z YouTube'a? Nie, przecież takim słabym YouTuberem nie dają kasy za YouTube'a, co wy? Czy planujesz zmiany stanowiska? Tak. Niedużą, ale coś tam planuję. Myszkę chcę zmienić i tam sobie coś. Skąd pomysł na nazwę Sajmoo? Ta głowa chyba jest duża. Nie wiem, może nie. Jest wypchana pomysłami, dlatego no... Sajmoo, inspirowałem się nazwą Simon. Simon było zajęte. Simon, S A M on, też było zajęte, dlatego no... Coś skleiłem z tego Sajmoo, Simon i... O! No i tak po prostu już wyszło Sajmoo. Następne już ostatnie pytanie niestety, ale jeszcze będę mieć dla was wa-, dwa ważne infa. Czy mogę od ciebie grafikę? Możesz ode mnie grafikę. Wszystko powiedziałem na tym filmie, który jest wyświetlony na ekranie oraz w opisie masz tam, y, wszystko podane. Dokładnie tak.
I to już koniec pytań, ale mam dla was dwa, dwa bardzo ważne infa. O jednym już wiecie, jednym infie. Czyli, że przez cały sierpień będzie daily. Będą codziennie odcinki. Jeszcze nie wiem, o której godzinie. To jeszcze będzie do ustalenia. Ale teraz uwaga, bardzo ważne. Z okazji rocznicy na dniach pojawi się pięćdziesiąt dni na świecie hardcore. Dlatego jeżeli chcecie po prostu mm, wiedzieć, jak tam y, to wszystko, cały hardcore mi wyszedł, jak przetrwałem, to już na dniach po prostu będzie dostępny na moim kanale. I zasubskrybujcie, bo to poświęcenie już, no sto sześć subskrypcji na rok to nie mało, też nie dużo, ale ja jestem tam zadowolony. Dlatego takie ważne info. Jeszcze jakby ktoś nie wiedział, przeniosłem się na Lunara. Tak, z Minecrafta Badlion Client na Lunar Client. I no tak. No i mniej więcej to tak wygląda u mnie, więc no co. Tyle miałem wam do powiedzenia w tym filmie. Dziękuję wam za ten wspólnie spędzony rok. To było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. No i chyba i siemani.